Jeżeli chodzi o same quady, startujemy z miejscowości Diabat. Diabat oznacza słowo diabeł. I tutaj ponoć legendy głoszą, że mieszkał tu Jimi Hendrix. Fantastyczna w ogóle przygoda, fajna trasa. Zobaczycie urywki właśnie z tej naszej wyprawy. Jeżeli chodzi o quady, tutaj możecie się skontaktować z Izą. Jeżeli chodzi o rezerwację, kosztuje 30 euro za osobę. Moim zdaniem się bardzo opłaca. Akurat trafiliśmy na bardzo piękną pogodę, na fajny zachód słońca, z piękną scenerią, w ogóle te wydmy, pięknie, pięknie to wygląda.